Serdecznie witam szanownych jubilatów, witam ich rodzinę oraz wszystkich gości zaproszonych na dzisiejszą uroczystość, uroczystość Złotych Godów Małżeńskich obchodzonych dla uhonorowania pięćdziesięciolecia pożycia pary małżeńskiej państwa Urszuli i Bogumiła Jaworowiczów. Niecodzienna ta uroczystość jest radosnym, ważnym wydarzeniem, zarówno dla rodziny, jak również dla nas wszystkich, ponieważ jest przykładem umiejętnego współżycia opartego na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. W uroczystości naszej bierze udział przedstawiciel władz miasta, pan Piotr Pawłowski, wiceburmistrz miasta.
Szanowni jubilaci, mili goście, ilekroć w Urzędzie Miasta odbywa się uroczystość Złotych Godów, tylekroć mówimy, że obchodzimy w tym dniu święto miłości.
Jak to jest przeżyć ze sobą pięćdziesiąt lat?
Fajnie. <laughs> To jest bardzo dobrze.
Udało uniknąć się kłótni.
No nie, no bez tego to nie może być życia. No to by było za nudne.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam medal za długoletnie pożycie małżeńskie.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.